Dziennikarze Polskiego Radia Poznań wyróżnieni medalami przez prezydenta Andrzeja Dudę. Najwyższe odznaczenie, Złoty Krzyż Zasługi, otrzymała redaktor Barbara Miczko Malcher. Nestorka Polskiego Radia Poznań, redaktor Barbara Miczko Malcher jest Państwa i moim gościem. Dzień dobry, pani redaktor.
Dzień dobry.
Pani redaktor, na początek no, naszej rozmowy proszę przyjąć serdeczne gratulacje.
Bardzo, bardzo dziękuję, ale odwzajemniam gratulacje, bo Roman Wawrzyniak też otrzymał znaczący y, krzyż, srebrny, bo musi jeszcze trochę pożyć, żeby dostać złoty.
To prawda. Tak, ale pani redaktor, Ale, ale nie będziemy rozmawiać o mnie, tylko o pani pracy, ale pozwolimy sobie jednak na nasz, początek naszej rozmowy też pogratulować pozostałym wyróżnionym pracownikom naszego radia, dyrektorowi Radia Poznań Arkadiuszowi Kozłowskiemu, dyrektorowi Witoldowi Gładkijowi i szefowi działu publicystyki Łukaszowi Kaźmierczakowi. Pan, szanowni panowie, wszystkiego najlepszego, serdeczne gratulacje. No i przy okazji gratulujemy też wszystkim pozostałym wyróżnionym, bo było ich dzisiaj całkiem sporo z osób z Wielkopolski, które no naprawdę dużo robią. Jak pani redaktor jednak odebrała to wyróżnienie przyznane przez samego prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudę?
No, byłam zaszczycona, wzruszona. No i, i to, że w dobrym towarzystwie odbierałam <laughs> to, to wyróżnienie, to oczywiście dobrze wpływa na, na nastrój, na, na chęć dalszą do pracy.
Przyjęli zaproszenie, ktoś z rodziny przyjął zaproszenie, tak? Też pojawił się na uroczystości?
No był, był mój mąż, był syn z żoną. No wszyscy, wszyscy byli dumni z mamy.
Mhm. No tak. Nie trudno się dziwić. Pani redaktor ma już w swojej kolekcji wiele innych wyróżnień, ale tym razem to jednak Złoty Krzyż Zasługi. Wiem, że trudno mówić o swoich sukcesach, ale no jednak chciałem namówić, poprosić może panią redaktor o przypomnienie, jak wyglądała pani praca przez te wszystkie lata spędzone za mikrofonem Polskiego Radia Poznań. Które wydarzenia może też, które sukcesy są, są pani najbliższe?
No, sukcesy to udane audycje. I tych udanych audycji było trochę. W ogóle to, to mam w swoim dorobku kilka tysięcy już nagrań przeróżnych. I za każdym z tych nagrań kryje się człowiek. No, te spotkania z ludźmi. Też na marginesie powiem, że od dwudziestu pięciu lat robię spotkania z kulturą. To są nie tylko wydarzenia, ale właśnie spotkania z ludźmi kultury, sztuki. I te spotkania z ludźmi są dla mnie i zawsze były magnesem. I to, to niesie takie nagranie z człowiekiem jakimś nowym, niesie wiedzę, niesie emocje. Często ludzie otwierają się i dzielą się przeżyciami. Czasami nawet się zagalopowują i mówią więcej niż chcieliby powiedzieć, ale jeżeli proszą, żeby tego nie wykorzystywać, to z bólem serca zawsze się wycofuję z tych fragmentów nagrań, które były bardzo intymne.
Mhm.
I Bo to, bo to jest moja dewiza, żeby zachować uczciwość w tych rozmowach, żeby zawsze pochylać się nad słowem, pięknym polskim słowem, no i, i, i żeby to, te nagrania niosły prawdę. Także prawdę historyczną, bo z takich znaczących pierwszych nagrań, takich cyklicznych, to przypomnę powstanie, powstanie poznańskie pięćdziesiątego szóstego roku, kiedy to docierałam do świadków historii, do świadków tamtych wydarzeń. I to, to jak się okazało, były pierwsze zarejestrowane relacje z tamtego okresu, chociaż ja to robiłam w osiemdziesiątym roku. A więc już długo, nie było to takie proste.
Ale nawet wtedy to nie było takie proste. Mhm.
I potem też był problem z emisją tego reportażu, który został dostrzeżony w, na konkursie reportażu radiowego. No i, i dopiero po jakimś czasie został wyemitowany. No i tam w tym cyklu też zrobiłam <laughs> audycję o tym, co się działo tego dnia, tej, tego Czarnego Czwartku u nas w radiu.
Mhm.
Tutaj jesteśmy, tutaj nagrywamy, prawda? I, i, i to, co, co mi opowiadali radiowcy jeszcze wówczas żyjący, to było niesamowite, niesamowite.
I co ciekawe, nikt ich wcześniej o to nie pytał.
Również z puentą.
To jest najciekawsze, prawda też.
Nikt nie, nikt ich nie pytał, oni też się tym specjalnie nie dzielili, bo, bo jeszcze żyli przedstawiciele techniki, przedstawiciele działu tego redakcyjnego.
Mhm.
No i, i, i telefonistka, która barwnie bardzo opowiadała, jak wchodziła pod stół.
I nagle znalazła się młoda dziewczyna, która zaczęła ich przepytywać, tak?
Tak, i, no i, i puentą tego reportażu, tak tajne, że przed przeczytaniem spalone, było odkrycie, że dźwięki, do których sięgnęłam dzięki Zenonowi Andrzejewskiemu, realizatorowi dźwięku, to były przez całe lata, do tego momentu, kiedy ja to wykorzystywałam, były schowane w taśmotece. Nikt o nich nie wiedział.
Głęboko schowane. W ostatniej szufladzie, jak to się mówi.
Nie, w pudle.
W pudle.
W pudle z napisem Muzyka Ludowa.
Dosłownie.
A to był zapis procesów poznańskich, niezwykłych tych procesów poznańskich po, po wydarzeniach czerwca pięćdziesiątego szóstego roku.
Ach, nawet.
A więc to były takie znaczące nagrania. Potem ze, ze znajomą dotarłam do Wronek i tam we Wronkach do ksiąg więziennych i do, i do tego okresu, kiedy we Wronkach było więzienie polityczne. I też jeszcze byli więźniowie z tamtego okresu. I, i takie nagrania są u nas w archiwum dzięki temu, co, co zrobiłyśmy. I to, i to jest też Właściwie jak się słucha, to tak jakby rzucać kulą śnieżną w okno i, i rozbijać szybę, bo to, bo to aż, aż uszy no, drżą od, ty, od tych opowieści.
Mhm.
No także, że to, to były cykle, tam właśnie ten cykl y, czerwca pięćdziesiąt sześć, cykl y, żołnierzy wyklętych. Y, zajmowałam się też y, walkami nad Bzurą, bo to z racji osobistych powiązań, bo tato mój jak miał dziewiętnaście lat, to tam też się znalazł z tą armią Poznań.
Mhm.
Także, że to różne rzeczy się na to składały, jakieś wspomnienia z dzieciństwa, jakieś niedopowiedziane historie i myślałam sobie, no muszę, muszę się dowiedzieć więcej. I tak, i tak działałam, ale, ale
Czyli z tych tysiąca można jednak wybrać te, albo gdzieś zostają w sercu, w głowie te, które, które, z którymi człowiek jakoś emocjonalnie czuł związek, prawda?
tak.
Jako dziennikarz nawet.
Tak, tak, bo to emocje szły w, dwie, w, dwu, w tym i w, w dwóch kierunkach szły, tak, tam w stronę od, od rozmówców i od nas też w stronę rozmówców, bo pamiętam, jak nastał stan wojenny, to y, też się zastanawiałam, co tu zrobić.
Mhm. W dwóch kierunkach, można powiedzieć, tak. Mhm.
Ja co prawda wtedy y, nie pracowałam, ale byłam radiowcem, więc coś trzeba było robić. I, y, i ten początek stanu wojennego pomyślałam sobie, razem z moim mężem i z naszym przyjacielem, Wojtkiem, nie, nie, nie Wojtkiem, z Michalskim.
Mhm.
Zapomniałam imię, no wybacz.
No, zdarza się, zdarza się to i dzisiaj przecież każdemu.
<laughs> No i, i, i on już nie żyje od lat.
Mhm.
I pojechaliśmy na Kujawy Białe tropem Stachury. Dla naszego pokolenia Stachury, Stachura był symbolem, symbolem wolności. I pojechaliśmy jego tropem, powstał godzinny reportaż Edward Stachura, Los Zygzakowaty. Pamiętam, że wtedy w trzecim programie zupełnie oszaleli, bo, bo tam dotarliśmy do dźwięków, których nikt nie znał, prywatnych, z prywatnych zasobów nagrania Stachury u jego kuzyna Rojka. Rojka. No, no po prostu było tych odkryć sporo, no i, i dla wszystkich, ja myślę, z tamtego pokolenia to była ważna postać.
Mhm.
No i były inne literackie postaci potem, bo
No właśnie, bo, bo, bo przeszliśmy płynnie właściwie do tej dziedziny nie tylko historii, którą się pani redaktor zajmowała, ale też właśnie kultury. Chciałem podpytać troszeczkę, z kim pani redaktor udało się porozmawiać, kogo pani nagrała, kogo utrwaliła na taśmach, czy powiedzmy na dyskach, może już teraz bardziej, ale, ale jakie to były postaci, no właśnie, jakie to były postaci, które też zostaną w pani pamięci?
wtedy to były taśmy, tak, wtedy to były taśmy. No, jest bardzo dużo tych postaci, jest bardzo dużo takich, takich znaczących, jak Tadeusz Różewicz, ale y, nagrywałam tutaj na naszym poznańskim gruncie y, Wicia Różańskiego, z którym się bardzo przyjaźniłam.
Trudno pewnie wybrać, prawda?
Witek się urodził w Mosinie, tak jak i ja, <laughs> a więc to nas łączyło.
Mhm.
On mieszkał już potem w Poznaniu, był takim ulubieńcem plastyków, ludzi kultury, bo on był jak takie duże dziecko. Człowiek żyjący w swoim świecie, ale bardzo wrażliwy, bardzo pięknie piszący. Witek Różański, Andrzej Babiński, który też był człowiekiem innym <laughs> od pozostałych, bo mówiłam o ta- Tadeuszu Różewiczu, no to to uznana wielkość, ale mnie zawsze interesowali też ci ludzie, którzy byli znakomici, ale z jakichś powodów nie mogli zaistnieć, bo to choroba była, nieprzystosowanie do, do życia w społeczeństwie, no różne sprawy.
Mhm.
Taki był właśnie Andrzej Babiński, który w sumie to jedyne nagranie, które powstało, to u nas w domu i to jedyne, które jest w radiu w Poznaniu.
Można by... O.
Potem próbowano, on zresztą tragicznie zakończył życie Babiński, ale był Tadeusz Siejak. To też taki nie, niepokorny pisarz, z nikim się nie stowarzyszał, a, ale też przedwcześnie zmarł.
Ale udało się pani namówić tę osobę też na, na rozmowę.
To, ale
To nie jest też takie proste, jak wiemy, prawda?
ta, ja, ja z tymi ludźmi, z wszystkimi się przyjaźniłam potem.
W naszym zawodzie.
To, tak, tak, tak.
I wtedy łatwiej nawiązać tą, tą, tę relację.
Mają zaufanie i myślę, że to jest też leży u podłoża tych spraw, że to jest zaufanie.
No właśnie, pani redaktor, bo musimy kończyć, ale jeszcze chciałem jednak o to zapytać na koniec koniecznie, bo bez względu na technologie, one się zmieniały, to też wybrzmiało trochę w tej naszej rozmowie, to tak zupełnie coś innego jest w naszym zawodzie ważniejsze, najważniejsze. Co, co to jest zdaniem pani redaktor? Jakie umiejętności są potrzebne?
To jest przede wszystkim pasja.
Mhm.
Trzeba to lubić, bo ja tak odbierałam dzisiaj ten medal, ale sobie pomyślałam, a właściwie to największą radością jest dla mnie powrót do pracy, ale to jak zadzwonią słuchacze, jak mi przyślą jakieś, nawet dyplom dostałam od słuchacza i wyrazy uznania.
Powrót do pracy. <laughs> Reakcje, tak.
No, no, to, to, to są te prawdziwe radości, bo przecież nikt ich nie zmusza, nikt nie, nie oczekuje.
Od serca to są takie reakcje prawdziwe, prawda?
Tak, to są takie reakcje od serca i to jest najważniejsze.
Czego życzyć pani redaktor na kolejne lata pracy?
No, zdrowia <laughs> i, i, i entuzjazmu.
To, to tego pani życzę, tego nie brakuje. Pani redaktor, bardzo dziękuję za rozmowę. Nestorka Polskiego Radia Poznań, dzisiaj odznaczona Złotym Krzyżem Zasługi przez prezydenta Andrzeja Dudę, redaktor Barbara Miczko-Malcher była gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań, a za chwilę kolejne tematy.